Hej, witajcie drodzy widzowie, arykot265. Zapraszam Was na spotkanie Węgry-Anglia, które już dzisiaj o godzinie 20:45, tak samo jak nasze eliminacje Mistrzostw Świata 2022, ale z tego względu, że niestety nie mamy tutaj Albanii w FIFA 21, więc nagramy naszych rywali spotkanie, a nasze spotkanie nagramy tylko z Polski. Polski, jak będzie tak, jak będziemy nagrywać, to tylko mecz z Anglią i właśnie z Węgrami, więc Polska, Węgry, Polska, Anglia jeszcze na moich kanałach się pojawią. A teraz spotkanie Anglików z Węgrami, Węgrów z Anglikami. Bez zbędnego przedłużania przejdźmy sobie do spotkania. Ustawienia gry tylko sobie zobaczę. Piłkę ustawioną. Tak, mam piłkę ustawioną. Tylko jeszcze jedna rzecz. Wizualne. Bez zbędnego przedłużania przejdźmy sobie do spotkania. Ja sobie oczywiście zagram Węgrami.
Dobry wieczór Państwu. Dzisiaj atmosfera na stadionie doskonała. Zdecydowanie zachęca do obejrzenia tego meczu. Mówi Dariusz Szpakowski. Ze mną na stanowisku komentatorskim jest Jacek Laskowski. Obejrzymy dzisiaj mecz towarzyski reprezentacji narodowych. To dobra okazja do przetestowania taktyki przed meczami o stawkę, więc możemy być dzisiaj świadkami nieszablonowych rozwiązań. Jacku, szykuje się świetny mecz.
Tak, naprawdę nie mogę się doczekać pierwszego gwizdka, Darku. Przed nami interesujące spotkanie.
Na ekranach widzimy teraz, w jakim ustawieniu zagrają gospodarze. Zespół zagra w jednym z wariantów 3-4-3, tym chyba bardziej ofensywnym.
Tak, to istotnie taka trochę bardziej agresywna wersja z drugą linią przesuniętą do przodu. Ustawienie do gry otwartej, mające wiązać przeciwnika daleko od bramki.
A to dzisiejszy skład Anglików na to spotkanie. Trener postawił na 4-3-3 z typowymi skrzydłowymi, co zwiastuje raczej ofensywne nastawienie.
O tak, to taka mała wariacja na temat holenderskiego futbolu totalnego, która po dziś dzień okazuje się skuteczna. Nie każdy może w nią grać, bo wymaga specyficznych warunków, na przykład bardzo dobrych technicznie obrońców.
Piłkarze rozpoczęli właśnie pierwszą połowę spotkania. Dobre przejęcie podania w środku pola. Podanie na wybiegającego Sterlinga. Czy będzie prowadzenie? Ależ to była okazja! Szkoda, nie padł z niej gol.
Wynik wciąż bezbramkowy, ale pewnie długo już tak nie pozostanie, oby tylko nie zeszło z nich powietrze. Na razie wygląda to obiecująco.
Strzelaj.
O, i to jest błąd.
Adam Szalaj. Czy po tym strzale będą prowadzić? I gol! Piłka w siatce! Lepiej nie mogli zacząć tego spotkania. Jeszcze się dobrze nie rozgrzali, a już prowadzą.
Obejrzyjmy sobie na powtórce, jak znakomicie wyglądał ten długi, samotny rajd. Ewidentnie obrońcy popełnili błąd. Dali temu zawodnikowi zbyt dużo miejsca i czasu, a to w okrutny sposób zemściło się stratą bramki.
1-0. Czy będzie więcej bramek w tym spotkaniu? Zobaczymy.
Piękne podanie górą. Uff, szkoda. Za szybko chciał ruszyć do tego podania. Spalony. No, ładnie teraz odczytał zamiary przeciwnika. Trippier. Harry Kane. Świetnie odebrana przeciwnikowi piłka.
Patrz teraz, jak to się...
Zostawił obrońców w tyle. Świetna sytuacja. Gol! Kolejny do kolekcji. Mają już dwie bramki przewagi.
Nie jest to może jeszcze pewne zwycięstwo, ale coraz bardziej się do niego przybliżamy. Tak trzymać! Powtórka teraz pokazuje, jak znakomicie został wyprowadzony ten kontratak. Zupełnie jak z trenerskiego podręcznika.
Obrona popełniła błąd, który skwapliwie wykorzystał. Co tu dużo mówić, świetna indywidualna akcja.
Pokazał pełnię swoich możliwości i nie dał żadnych szans bramkarzowi.
Doczekaliśmy się drugiej bramki w meczu, jest 2-0. Zostawił za sobą trochę boiska. Przechwycili przeciwnicy. Kane. Co teraz zrobi? Huknął potężnie, ale niecelnie.
Powinien przymierzyć lepiej albo dograć do któregoś z partnerów. Fatalne uderzenie.
Wysoki pressing się opłacił. Dobrze zachował się obrońca, interweniuje i wybija na aut. I teraz strata. No, złe krycie i napastnik będzie miał szansę. Udana interwencja bramkarza, ale piłka wciąż w grze.
Nieprawdopodobna była ta interwencja bramkarza. Czapki z głów.
Kuźwa.
No i strata piłki.
Mason Mount. Declan Rice. Nie bardzo mu się to udało. Strata piłki. Adam Szalai. Celaj! Raz, dwa, trzy, hat-trick! Czy na tym odliczanie się zakończy? Strzela dzisiaj jak na zawołanie.
Spójrzmy jeszcze raz, Darku. Znajomy to dziś widok. Kompletuje hat-tricka i udowadnia swą wyborną dyspozycję strzelecką. Na takie występy patrzy się z przyjemnością. Oczywiście, jeśli nie jesteś bramkarzem drużyny przeciwnej.
Chociaż nie dobiegła końca jeszcze pierwsza połowa, mecz staje się jednostronny. Nie dają rywalowi żadnych szans. Mason Mount i strata piłki. Strzelaj. Dobrze prowadzi piłkę.
Kuźwa.
Okazja, ale przejmuje piłkę w polu karnym.
No, to byłem no ten. Dobra, kto tu jeszcze może być na napadzie? O, Salaj. Co za niespodzianka, to wtedy Varga wejdziesz. Tu wejdziesz Lego. Lego. Laurensis. Albo inaczej, tutaj zmienimy na Sigera.
No najwyraźniej trener uznał, że pora coś zmienić w grze drużyny i dokona zmian zawodników.
Przy linii bocznej trwają już gorączkowe przygotowania.
Kane. No i mamy dobry, udany odbiór. Stracili piłkę. Spójrzmy, Anglicy w natarciu.
No i nie na długo, panie. Pyk. Pyk.
Stanowczo, ale w piłkę. No niby mecz towarzyski, a oni litości dla rywali nie mają. Anglicy rozpoczęli drugą połowę.
Ruszył z piłką do przodu. Brawo! Oszukał obrońców i będzie szansa. Tak, tak, mamy bramkę! Jest piłka w siatce! Kapitalnie to zrobił!
Doskonale poradził sobie z defensorem, któremu ta sytuacja będzie się śnić po nocach.
Piękna, indywidualna akcja. Wykorzystał błąd obrońcy, urwał się mu i wykorzystał sytuację.
Fantastyczny pokaz umiejętności i kapitalne wykończenie.
No, nie mają dzisiaj zupełnie litości dla rywala. Kane. Harry Kane. Harry Kane przy piłce. Będzie strzelał? Był gdzie być powinien. Jest szansa na kontratak. Dobrze, ładnie i co ważne, skutecznie odebrał. Walker. Może być groźnie po tym prostopadłym podaniu. Nie ma bramki, piłka uderza w słupek i wychodzi poza boisko. Sytuacja dojrzała do tego, że będzie zmiana. Udany wślizg, ale będziemy mieli rzut z autu. I tak oto tracą piłkę. Zagrywa piłkę na skrzydło. I teraz jest przed nim szansa.
Nie ma.
Ach, niecelnie. Taki strzał z woleja bardzo widowiskowy. Gdyby tylko trafił w światło bramki, wyglądałoby imponująco.
A tu wyglądało to inaczej. Uderzenie chyba lekko spóźnione, efekt mizerny.
Dobry, wysoko postawiony pressing. Wchodzi w pole karne.
Ty dzików, dalej mi stąd.
Aj, bardzo niecelnie teraz.
Taka okazja, czy się uda? Skuteczna interwencja, ale grają dalej. Obrońca wyjaśnia sytuację zdecydowanym wybiciem. Dośrodkowanie z rogu w pole karne. Nie ma zagrożenia, bramkarz nie miał większych trudności. Ruszyli teraz groźnie do kontry. Sytuacja wciąż groźna. Jest bramka po szybkim kontrataku.
Sprawnie to rozegrali. Zaryzykuję stwierdzenie, że właśnie w ten sposób ćwiczyli to na treningach.
Oj, oj, oj.
Spójrzmy jeszcze raz na ten długi rajd. Wydawało się, że ktoś mu tam w końcu przeszkodzi, ale obrońcy zostawili mu dużo miejsca, a klasowy zawodnik takie okazje wykorzystuje.
Oj, Pickford, ty. Ciup.
Niewiele czasu do końcowego gwizdka sędziego. Nie widzę szans na zniwelowanie tej różnicy bramkowej. Raheem Sterling. Zagranie po skrzydle, dobry początek akcji. Sterling. Piłka u Kane'a. Aj, nie ma bramki, ale to była kwestia centymetrów.
No i co, panie snajper?
Do końca regulaminowego czasu gry 9 minut. Minął obrońców, biegnie na bramkę.
Patrz. Patrzcie, jak to się robi.
No groźnie, pachnie bramką.
Jak się upokarza Anglików.
Jest gol! Trybuny szaleją, proszę Państwa! Co za emocje! Przy tak dobrze wymierzonym strzale po ziemi bramkarz zazwyczaj niewiele może zrobić. Zasłużone gratulacje dla strzelca. To jest gra do jednej bramki. 6-0 w tym meczu. Ostatnie 6 minut meczu właśnie się rozpoczęło. Dobrze zagrał. Niedobre teraz podanie Sterlinga. Trippier. Zwycięsko z tego starcia wyszła jedynie piłka.
Tracą teraz piłkę. Drybluje w stronę bramki. Ma miejsce, by dośrodkować. Ależ walka o piłkę. I to by było na tyle.
Dziękuję za uwagę, to wszystko na dzisiaj, jeżeli wam się podobało.
Zespół musi podążyć za wspaniałym dopełnieniem swoich odnosi zwycięstwo.
Nie zapomnijcie zasubskrybować kanału z dzwoneczkiem, zostawić łapkę w górę, komentarze.
Wspaniały występ i prawdziwy pokaz siły.
Do usłyszenia, trzymajcie się i cześć.
Cały zespół doskonale wiedział, co ma robić na boisku, a każdy trybik świetnie wykonywał swoje zadanie.